Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Dwie krótkie informacje. Pierwsza. Jeśli ktoś jest zainteresowany kupnem tego boksa, to za dwieście złotych mogę go sprzedać plus koszty przesyłki. Dlaczego sprzedaję poniżej ceny? Już mówię. Tutaj widzicie, jest rozwalone pudełko. Jeżeli sprzedam to komuś na Allegro albo komuś za granicą, to może krzyczeć na mnie, że boks był otwarty albo coś takiego. Dlatego, oj, dlatego wolę, <laughs> że tak powiem, po znajomości sprzedać komuś, kto ogląda ten kanał. Crobat Box dwieście złotych plus przesyłka. Niech napisze do mnie na Facebooku, linki w opisie. Przypominam, albo raczej informuję, bo chyba na kanale o tym nie mówiłem, że obecnie zbieram zamówienia na Chilling Reign. Zamówienia, nie preordery, ponieważ chcę umożliwić Wam zakup tych boksów dopiero w momencie, jak ja będę miał gwarancję, że te boksy są dostępne. Oferuję na razie kilka Elite Trainer boxów mi zostało, jeszcze parę trójpaków, no i mam całą masę booster boxów. Spokojnie booster boxy możecie zamawiać. Obecnie cena booster boxa to pięćset pięćdziesiąt, trójpaka czterdzieści pięć, dwa dwupaki chyba za trzydzieści albo za trzydzieści pięć, już nie pamiętam. Elite Trainer Box póki co ceny nie podałem, bo <laughs> nie wiem, ile ich będę miał, ale wiem, że na pewno będę miał mało, więc może być z tym ciężko. A też wydaje się, że może być ich cena droższa, bo nawet w Ameryce jest bieda z, trój-, z tymi, z Elite Trainer Boxami. No dobra, wracając do tego wideo. Dwie puchy, Empoleon i Tyranitar. Jak ktoś jest też zainteresowany kupnem, to proszę dać mi znać. Obecnie jeszcze nie mam ceny do niej, do tych puszek, ale spokojnie możecie pisać. Myślę, że coś, coś się ogarnie. No, nie mam pojęcia, co jest w środku, więc wezmę się za otwarcie. Tak to wygląda po odfoliowaniu. Mam nadzieję, że kamera nie traci fokusa. Zacznijmy od Empoleona może. Same karty Empoleona... O, papierowe jest. Same karty Empoleona i Tyranitara nie są drogie, to tam raptem paręnaście złotych. Battle Styles w ogóle strasznie spadł z ceną. Widać, że sklepy zamówiły sobie tego za dużo. Jak to otworzyć teraz? Sklepy sobie zamówiły trochę za dużo. Nie sprzedały wszystkiego, a chcą mieć kasę na Chilling Reign. I robią duże preordery, robią duże zrzuty cenowe. Tutaj kod. Tak się prezentuje Empoleon. No, całkiem spoko. Nawet ładny. Położymy go sobie tu. No i jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem Battle Styles, to myślę, że może się wybrać na miasto i po prostu zamówić. Ja też mam trochę Battle Styles na sprzedaż, bo chciałem sobie zostawić parę boksów, zostało mi parę więcej, więc można podbijać <laughs> Steam Siege, można podbijać. Ciekawe, czy druga puszka będzie miała to samo, czy coś innego. Mm, tyrka sobie wyjmijmy.
No i to chyba tyle newsów. No ogólnie w Pokemonach nudy w tym miesiącu. Wiem, że jeszcze był Rapidash Box, ale nawet się nim nie zainteresowałem. Dlatego też nie, nie widzieliście filmiku z nim. No Tyrek wiadomo, Tyrek wygląda zarąbiście. Połóżmy sobie tych dwóch gości tu. Paczki te same, te same. Dobra. A, tutaj rzucam, ok. To Battle Styles zostawmy na końcu, może Darkness Ablaze na początek. Mamy dwa razy nie Centiskorch. O matko. Zapomniałem, jak on się nazywa. A przecież mówiłem, że to jest jeden z moich ulubionych. Kod. Nie wiemy, co jest w środku. Jer, jak dawno nie otwierałem Pokemonów. Cape of Toughness, Spike Move, Parasect, Feebas, Herbata, Słoń, Sowa, Dugtrio w wersji Reverse i ostatnia karta to tylko Manectric. Tylko zwykły Manectric. Aha, karta energii. Jer, jak dawno nie otwierałem tych Pokemonowych rzeczy. Powiem szczerze, że cały miesiąc dla mnie to był Flesh and Blood. Naprawdę, serio. Dobra, kodzik, kolejny, raz, dwa, trzy, cztery. Co mamy tu? Staravia, Combusken. Czekajcie, nie wiem, jak to trzymać, wiecie, żeby było dobrze. A, Pansage, Skitty, Klink, Grimer. Z reguły na puszkę jedno trafienie jest. Póki co mamy Holo Decidueye'a, więc tak słabo. Jedno trafienie to zakładam, że to jest, wiecie, V, K, E X, G X i w górę. Teraz Steam Siege Masakra. Nie wiem, czy, nie wiem, z której strony kody tu są. O, tu są tak kody, ok. I tu mamy raz, dwa, trzy. Aha, bo kart energii nie waliłem, ok. I co tu mamy? Shieldon jeszcze nie zrobiony. Monferno, Mantine, Meowth, Fletchling, Oshawott, Litwick i Weavile, najzwyklejszy Weavile. Czyli nic. Mm, drugi Steam Siege. Swoją drogą... O, biały kot. Swoją drogą jakiś czas temu kupowałem te karty Secret ze Steam Siege'a i wydałem może sto pięćdziesiąt złotych na obie karty? Bardzo tanio. A Steam Siege jest tak drogi jak, jak cała reszta. Się tak drogi, no on był mega tani przez długi czas. I co tu mam na końcu? Mega R na E X. Mega R na E X. Chyba to nie jest jakieś super trafienie. Wydaje mi się, że Mega R to nawet była z tych tańszych rzeczy. Znaczy tańszych, no mniej wartościowych kart. Bo ani to pewnie grywalne, ani jakieś super. No i typ co? Normalny? A nie, stalowy, stalowy. Nie mam pojęcia, jak w tamtych czasach stalówka się zachowywała. Prevent all effects of opponent's attack except damage. No ale sto sześćdziesiąt życia tylko.
I dobra, kod Battle Stylesowy. Nawet kody do Battle Styles chyba już wszystkie poszły. O! Karty energii się pozbyłem wreszcie. Grumpig. Recycler, Slowpoke galariański. Cubone, Pawniard i <laughs> Aegislash. Mam wrażenie, nie wiem jak to u was wyglądało. Jeżeli otwieraliście Battle Styles, to powiedzcie, ale ja mam wrażenie, że ten Aegislash to jest najczęstszą kartą, jaka się trafia. Po prostu naj, najczęstszą. Dobra, kod kolejny. Raz, dwa, trzy, cztery. I jedziemy. Urn of Vitality, Robak, Espurr, Timburr, znowu Slowpoke, Corphish, Salandit, Escape Rope i Lurantis. Czyli mam nadzieję, że to w tej drugiej puszce była ta mega erna. Oki. No i dwie ostatnie. Cyk. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Oczko. Super energia. Okej. Mienfoo. Silicobra. Wybaczcie za mój głos, ale mam po prostu tak zjechane gardło. Marowak. Marowaki dwa. Nie lubię tego w Pokemonach. Żeby można było trafić na przykład V-kę jakoś w wersji reverse. To by było, myślę, spoko. Bo tak to ten reverse slot jest me-, mega, mega zmarnowany. No jest zmarnowany. Jeżeli są Amazing Rare'y, no to jeszcze pół biedy, ale jak nie ma Amazing Rare'ów albo jakiś shiny, to w tym reverse slocie nie ma nic, nie, nie ma nic specjalnego. Czasem jakiś trener taki fajniejszy może się trafić. Houndoom, no Houndoom to jest jeszcze, jeszcze jakaś tam karta. Dobra. No nie było jakoś fascynująco. Nie trafiliśmy niczego niezwykłego. Dwa holo, Megarna E X. No i te dwie promokarty. Te puszki powinny być dostępne już od zeszłego piątku. No ja dostałem je dopiero dzisiaj, dlatego tak późno to nagrywam. Yy... I wiecie co? Chyba do premiery Chilling Reign nic ciekawego nie będzie. Ale, ale jeżeli jesteście zainteresowani zamówieniem czegoś Chilling Reign, jesteście zainteresowani zamówieniem Marni Boxa, bo też będę miał, piszcie na Facebooku. Serio. Piszcie. Ja wa-, ja wam zarezerwuję. Cena będzie spoko. Obiecuję. Trzymajcie się. Hej.